Boże Narodzenie to czas nadziei, pojednania i radości. To czas, kiedy staramy się być lepsi, kiedy wracamy myślą do tych, których nie ma już wśród nas, a którzy byli nam szczególnie bliscy. Szanowni Państwo, drodzy rodzice, sympatycy i przyjaciele naszej szkoły, w imieniu własnym, nauczycieli, pracowników i uczniów Szkoły Podstawowej imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze życzę Państwu, aby nadchodzące święta upłynęły w spokojnej i rodzinnej atmosferze, pełnej ciepła, zrozumienia oraz radości, aby dodały nam sił. Życzę także, aby święta były pełne symboli i tradycji, abyśmy mogli poczuć zapach choinki i wspólnie z najbliższymi zaśpiewać kolędy. Natomiast na nadchodzący Nowy Rok życzę Państwu wszystkiego najlepszego, aby dał nam szansę zrealizowania planów osobistych i zawodowych, aby był lepszy i dostatniejszy od obecnego. Wesołych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku!